Cześć, w prośbie o tego typu materiał postanowiłem dzisiaj Wam pokazać, jak w Taekwon-do wiąże się pas. W Taekwon-do pasem wiążemy się tylko raz, co ma symbolizować to, że jest jedno Taekwon-do, a my podlegamy pod jeden klub i jednego mistrza. Ok, kiedy mamy już nasz pas, oplatamy się nim i prostujemy obie końcówki. Lewa powinna być dłuższa o 5 cm. Jeżeli macie belkę, to te 5 cm wyznacza Wam belka. Jeżeli nie, robicie to na oko. Następnie, pamiętając, że lewa końcówka jest cały czas dłuższa, znajduje się ona na górze. Górną końcówkę przekładamy z dołu do góry i zaciskamy. Teraz lewa końcówka cały czas jest dłuższa, ale tym razem idzie na dół. I ta sama sytuacja, ale na odwrót. Przeplatamy z dołu do góry i zaciskamy. Pas jest już praktycznie zawiązany. Pozostaje nam tylko sprawdzić, czy końcówki są takie same. Jak widać, u mnie nie są. Końcówkę, która jest krótsza, chwytamy drugą ręką za środek i dociskamy. Próbujemy wyrównać. Jeżeli są w miarę takie same, to pas jest już zawiązany. Jak widzicie, nie jest to skomplikowane, wystarczy kilka prób i zaraz nałapiecie odruchu. Także ja się z Wami żegnam. Taekwondo.